Krwawnik za pokrzywą to chyba najbardziej popularne zioło w medycynie ludowej. W tym wideo dowiesz się, jakie właściwości posiada krwawnik i w czym może Ci pomóc, gdzie i kiedy zbierać, jak przygotować, żeby działało leczniczo i dowiesz się też paru innych ciekawostek, więc jeśli Ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę, a ja zapraszam do oglądania. W trakcie zaboru rosyjskiego krwawnik w medycynie oficjalnej był uznawany za skuteczny środek podniecający i poprawiający trawienie. Swoją łacińską nazwę Achillea millefolium zawdzięcza greckiemu herosowi Achillesowi, który podobno leczył swoje rany sokiem z krwawnika. My oczywiście mamy swoją nazwę, krwawnik pospolity, co nawiązuje do jego przeciwkrwotocznych właściwości, dlatego jeśli znasz kogoś, kto może skorzystać z tej wiedzy, to podeślij mu to wideo, a my zaczniemy od zagadki zielarza. Co oznacza nazwa gatunkowa millefolium? Łodyga krwawnika po jego przekwitnięciu pokrywa się tak zwaną foliką roślinną, która jest grubsza niż u pozostałych roślin. B. Millefolium oznacza liczne liście, które posiada krwawnik. Czy C. Nazwa pochodzi od greckiego botanika Aleksandra Millefolium. Możecie napisać w komentarzach, czy udało Wam się odgadnąć, a prawidłowa odpowiedź na to pytanie będzie na końcu tego odcinka. Krwawnik bardzo korzystnie działa na nasz układ pokarmowy, co najmniej z kilku powodów. Pobudza wydzielanie kwasów trawiennych, nie tylko tych żołądkowych, ale też wątrobowych i trzustkowych, czyli tak naprawdę porusza wszystkie te organy, które są odpowiedzialne za prawidłowe trawienie. To właśnie dzięki takim ziołom jak krwawnik mamy możliwość prawidłowego odżywienia naszego organizmu. Kolejną zaletą stosowania krwawnika jest działanie przeciwkrwotoczne, które możesz wykorzystać w leczeniu różnych krwawień. Przeciwkrwotoczne właściwości to zasługa jego unikatowych aktywnych substancji, które powodują zahamowanie krwawień, zarówno tych wewnętrznych, jak na przykład w układzie pokarmowym, oraz tych zewnętrznych, kiedy doznasz mechanicznego uszkodzenia skóry. Jeśli masz zgagę, nieżyt żołądka, bóle menstruacyjne, infekcje w układzie pokarmowym, a nawet infekcje w układzie oddechowym, to wyciągi z krwawnika będą świetnym rozwiązaniem. To, co jest bardzo ważne, to trzeba pamiętać, że krwawnik może powodować efekty uboczne, np. oszołomienie, bóle głowy, formę takiej wysypki, jeśli się jest wrażliwym na jakieś składniki z tego krwawnika. Trzeba sobie również powiedzieć o tym, że krwawnik może obniżać podwyższone ciśnienie krwi, chociaż dla nadciśnieniowców to jest akurat plus. Te wszystkie właściwości, o których teraz powiedziałem, one nie biorą się z powietrza, to aktywne substancje z krwawnika tak działają i należą do nich m.in. olejki eteryczne, głównie to są monoterpeny i seskwiterpeny, ale też tujon, tak, ten tujon. Mówiłem już o nim w odcinku o wrotyczu, natomiast jest go tyle tam, co kot napłakał, więc nie ma się czym przejmować. Znajdziemy tam też liczne glikozydy flawonoidowe, poliacetyleny, kwasy fenolowe, fitosterole, garbniki, kumaryny, a także kwas bursztynowy i kwas walerianowy. Jeśli te nazwy Ci nic nie mówią, to znajdziesz je w rozdziale zatytułowanym ABC zielarza. Ziele krwawnika zbiera się w trakcie kwitnienia i suszy się w miejscu bez dostępu do słońca. Na początku wideo powiedziałem, że powiem Wam, gdzie rośnie krwawnik i prawidłowa odpowiedź to wszędzie na polach. Wystarczy się przejść i poszukać wystających białych główek.
Podsumowując te dwie flagowe właściwości krwawnika, to pobudzenie trawienia, poruszając do pracy wszystkie narządy produkujące enzymy trawienne oraz hamuje krwawienia zarówno te wewnętrzne, jak i zewnętrzne. I zobaczcie, że to są niby tylko dwie właściwości, ale tak naprawdę można je wykorzystać w wielu chorobach, gdzie pojawiają się zaburzenia trawienia czy krwawienie w układzie pokarmowym. Przejdziemy sobie teraz do przygotowania nalewki i naparu. Do przygotowania naparu wykorzystaj dwie łyżki surowca i zalej je szklanką wrzącej wody. Odstaw pod przykryciem na 15 minut i po tym czasie napar możesz stosować 2-3 razy dziennie po 100 ml jednorazowo. Do przygotowania nalewki będziesz potrzebować alkohol 50%, którym zalej susz albo świeże zioło w stosunku 1 część zioła do 3 części alkoholu i tak przygotowaną nalewkę odstaw na 2 tygodnie w zaciemnione miejsce. Po tym czasie możesz ją przefiltrować i stosować 5 ml rozpuszczone na 50 ml wody. W tym wideo to już prawie wszystko. Prawidłowa odpowiedź na zagadkę zielarza brzmi: nazwa gatunkowa pochodzi od licznych liści krwawnika, dlatego też w medycynie ludowej jest nazywany tysiąclist. Dawniej młode listki tego zioła zjadano na wiosnę w ramach takiej kuracji wzmacniającej i oczyszczającej. Jeśli chcesz, żeby takich wideo o ziołach było więcej, to daj mi znać w komentarzu, będę wiedział, że taka forma się podoba. Jeśli uważasz, że twoim znajomym taka wiedza może się przydać, to udostępnij im to wideo i do następnego wideo.